To nie jest kurwa żart. Koło budowy węzła z Aleją Prymasa Tysiąclecia mieści się taki oto budynek, w którym, nie, nie, nikogo nie myli, rzeczywiście znajduje się hala, gdzie trenują zapaśnicy warszawskiej Legii. Wszystkie sekcje od juniora do seniora. I rzeczywiście tu się zaczęła droga do olimpijskich medali, przynajmniej kilku, które pamiętam. W środku chyba specjalnych luksusów nie ma, chociaż jak widać stoi na przykład butelka od Powerade'a, czyli na izotonik jeszcze mają. A w tej hali tutaj obok mieści się sekcja szermierki. Ciekawe, co mieści się tam. Chyba podnoszenie ciężarów. Jacyś sportowcy nawet wypoczywają. No cóż, smutne to bardzo, ale prawdziwe.